W kolejnym zadaniu mamy reakcję przyłączania wody do etenu i powstaje etanol. Reakcja przebiega w podwyższonej temperaturze, więc wszystkie substancje występują w stanie gazowym i mamy wykres, który pokazuje nam, jak zmienia się stopień przereagowania etenu, czyli inaczej wydajność reakcji, w zależności od tego, w jakiej temperaturze i pod jakim ciśnieniem przeprowadzona jest ta reakcja. Musimy wyjaśnić, dlaczego w danej temperaturze równowagowy stopień przereagowania etenu jest tym większy, im wyższe jest ciśnienie. No to jak mamy reakcję odwracalną, którą widzimy tutaj poprzez te podwójne strzałki, no to stosujemy regułę przekory, która mówi nam, że ze wzrostem ciśnienia równowaga przesuwa się w tę stronę, gdzie jest mniejsza liczba moli gazów. I tutaj gazy podkreśliłem specjalnie, patrzymy tylko na gazy. Substancje w innym stanie skupienia tutaj nie mają wpływu. Patrzymy, ile mamy moli gazów po lewej i prawej stronie równania reakcji. Tu mamy łącznie dwa, tu mamy łącznie jeden. Zatem po prawej stronie znajduje się mniejsza liczba moli gazów. No i to jest nasze wyjaśnienie, to znaczy po prawej stronie równania reakcji znajduje się mniejsza liczba moli gazów, a więc zgodnie z regułą przekory równowaga przesuwa się w prawo ze wzrostem ciśnienia. I tyle wystarczy. Do zobaczenia w następnym zadaniu.